Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim sezonie z gry YouTubers Life na moim kanale. I tak, no tworzymy sobie jakby nową grę. Oczywiście wybieramy sobie płeć na samym początku, oczywiście mężczyzna, kolor włosów, to znaczy włosy. Jakie byśmy mogli mieć włosy? Na łyso? Może takie włosy? O, weźmy sobie takie włosy i może niech będą... No niech będą brązowe. Oczy sobie... No, oczów nie zmieniamy, są fajne. Co byśmy mogli tu dać? Damy takie zęby. Brody nie chcemy. Albo nie, brodę dajcie mi. Nie, brody nie chcemy, bez brody, bez brody. Czapki nie, okulary też nie. Akceptujemy. Akceptujemy, akceptujemy, akceptujemy. I akceptujemy. I lecimy dalej z postacią. I co byśmy mogli tutaj dać? A weźmy sobie może bogacza. No, weźmy sobie oczywiście bogacza. Lecimy dalej. I weźmy sobie oczywiście gry, bo jak nagrywamy tutaj gry, wprowadź imię, no to damy Champion. Nazwa kanału Champion TV. Startujemy oczywiście grę, akceptujemy wszystko. No i czekam, aż się nam wszystko wczyta. Może ja tak sobie troszeczkę ściszę. Wy jeszcze chyba nie słyszycie. Czekajcie. Tak, wy nie słyszycie. Jeszcze akurat tam żadnych dźwięków nie było, całe szczęście. Dobra. Czekajcie, sobie ściszymy tutaj. Gdzie są opcje? Opcje tu są. Ogólne troszeczkę sobie ściszymy. Okej. Lewym przyciskiem przesuwasz postać. Dobra. Jeszcze przybliżymy sobie. Pyk. Dobra, tutaj oczywiście wybieramy sobie grę. I będziemy sobie nagrywać grę jakąś. Tylko jedno mamy, no to oczywiście możemy tylko gameplay nagrać, czyli rozgrywkę. Czekajcie sobie. A, muszę troszeczkę ściszyć u siebie. Tu możemy coś zmienić. Tu możemy jedną rzecz zmienić. Tu damy to. Tu możemy to zmienić. To możemy tutaj zmienić i rozpoczynamy grę. W takim razie tytułu nie zmieniajmy.
No i czekamy, aż zacznę nagrywać. Odblokowałeś osiągnięcie. Co możemy tutaj, moi drodzy, dać? Tutaj oczywiście muszą pasować wszystko, no to najbardziej pasuje mordercze spojrzenie. No to damy oczywiście tu mordercze spojrzenie. No to tu do dźwięku pasuje czas przed rozpoczęciem gry. O, i tu by się przydało właśnie to. To sobie weźmiemy to. I wszędzie nam pasuje. No to teraz bierzemy się za montowanie. W naszym programie wszystko jest oczywiście gotowe już. To dodamy i lecimy z filmikiem, przesyłamy go. Wow! Nie no, rekord świata 5 mamy. Jest, jest. Zdobyliśmy rekord świata. Życie szkolne. Idziemy się pouczyć, moi drodzy. Tak, idziemy się pouczyć. Tutaj bo widzę, że nam kazaliście pouczyć. I co tu mamy? Dobra, przygotowania do testów to nie. Mamy zrobić zakupy. Okej. Sklep internetowy. No już tutaj mamy sklep internetowy. I co możemy tutaj kupić? Ile mamy dolarów? Mamy 100 dolarów. To żeby tak wszystkiego nie przepić, od razu kupimy sobie słuchaweczki. Zostało nam 75 dolarów. Nie wiem co, na pewno lepszą kamerkę sobie kupimy. Kompa lepszego nie możemy kupić, klawiaturę lepszą możemy jeszcze kupić, to kupimy i cyk. Osiągnąłem drugi poziom. Profil, pyk, drugi poziom. Karty. Mam 50 punktów. O kurde, to nie odblokujemy sobie już nic teraz. W tym momencie. Ale możemy sobie wybrać grę kolejną. Ona ma 63% popularności. A to nieźle, to nieźle. A czekamy sobie na kamerkę lepszą. No to oczywiście nagramy w międzyczasie kolejny filmik tutaj na tym kanale. Naszym w tej grze. Dobra, już mamy tutaj wczytywanie gry. Oczywiście chyba tu było pomachamy na przywitanie, czy jakoś tak. Podsumowanie gry. To najbardziej pasuje komentarz techniczny, bo tutaj do wszystkiego pasuje. No to bierzemy komentarz techniczny. Niech będzie. To już mamy to z głowy i to z głowy. Teraz lecimy sobie w... Co to było?
Ojej, dobra, damy sobie to. Oj Boże, zapomniałem przeczytać teraz tego, niestety. I co? Damy to najpierw, potem może damy to, potem to. Czy na odwrót będzie lepiej? Nie, musimy tak. Dobra, oczywiście poprawimy kolory. Musimy poprawić dźwięk, byśmy mogli poprawić, ale nie możemy już zbytnio. To poprawimy sobie to coś, to coś, to coś. Dobra. Będzie nowy rekord, jest nowy rekord, oczywiście 20. Publikujemy film, odbieramy naszą paczuszkę, nową klawiaturkę, mamy oczywiście nową kamerkę i będziemy mieli również nowiusieńkie słuchaweczki. Okej, dobra, przydałoby się pouczyć, bo zawsze z tego co wiem, to coś możemy dostać od naszej tutaj mamusi gdzieś, ona tutaj łazi zawsze. Nie wiem, gdzie ona teraz jest. To iść coś zjedz i śpi. Pokaż wyniki. Nic nie zrobiliśmy, ok, 10 łapek w górę, jedna w dół, ok. Nie jest najgorzej, pierwszy filmik. Nie jest też najlepiej. Pierwsze kroki. 500 subskrypcji, ok. To jest możliwe. Kup grę. Osobowości 100 punktów expa dostaniemy. Jeden punkt osobowości, to oczywiście zbieramy sobie teraz na grę. Zrób zakupy. Dobra, od razu idziemy zrobić zakupy. Tu się przyspiesza, to przyspieszymy sobie. To on już spanko idzie. Tak. Amazon In. Najpopularny. Dobra. Tutaj. Na żadną grę nas nie stać. Brakuje nam tylko 15 dolarów. Więc nie wiem, czy dobrze zacząłem. A jak tą grę sprzedam, to 4. Anuluj, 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 anuluj. Anuluj. Pójdziemy się jeszcze pouczyć. Tak, i potem idziemy nowy film z gry. Oczywiście tej naszej gry, którą tu mamy. Gdyż nam oglądalność troszeczkę spada. Jej, mamy 41 subskrypcji już w pierwszym odcinku. Więc lecimy sobie coś nagrać.
Dobra, więc tak, sobie tutaj weźmiemy nową kamerkę mamy. Mikrofon by się również nowy przydał, nowy komp by się przydał, a musimy to wybrać. Dobra, lecimy nagrywać kolejny filmik na nasz kanał tutaj na kanale w tej grze. A damy to, bo tylko to mamy do wyboru niestety. Co tu mamy? Czas przed rozpoczęciem gry. O kurde. Musimy dać... Chyba damy komentarz techniczny. Dlaczego komentarz techniczny? Ponieważ tu mamy na minusie ostrość. Z tego co pamiętam to była. I teraz tutaj. Cholera, dobra, to mamy na maksa, czyli tego nie potrzebujemy. A to jest ostatni. A to damy zabawne coś tam. Zabawne spojrzenie, czy jakoś pożegnanie. Czy jakoś tak to było tam. Okej, damy sobie to tak, tak, cyk, cyk, cyk. Kolory sobie poprawimy. Tytuł już mamy dodany, to to. Czyli możemy sobie dodać oczywiście nie to. Ej, obydwa możemy dodać. No to oczywiście dodajemy sobie. Akceptujemy, będzie nowy wynik, nowy rekord. Pomyłka. Jest nowy rekord oczywiście. Pyk. 250 wyświetleń zrobił. O kurde. Idź się uczyć, bo zaraz tam przyjdzie i powie, że się nie uczymy. Ale ona chyba jest jakaś taka spokojna, więc okej. Dobra, może jakieś grosze nam sypnie. Ale jestem ciekawy, czy nam coś sypnie. O, okej. W tym tygodniu dużo się uczyłeś, gratulacje. Gratuluję. Nie przestawaj. Okej, dobra. O, idziemy do pracy, idziemy od razu do pracy, moi drodzy, jak mamy na 6 godzin. Możemy nie, musimy się wyspać najpierw. I wtedy idziemy sobie do pracy. Jakieś grosze może tam wpadną. Pracuj. Cyk. Zniknęło zlecenie, ale dobra, za 20 dolarów oczywiście pójdziemy pracować. Nie ma mocnych. O, expa dostaliśmy 400. Okej, dobra, robimy zakupy na szybkiego. Robimy zakupy na Amazonie. Najlepsze, najnowsze tytuły. To ma tyle, to ma tyle.
A to sobie kupimy. Zaraz nam nowa gra przyjdzie, to sobie poczekamy. Pyk, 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 pyk. Albo w międzyczasie jeszcze pójdziemy do... A nie. Możemy oczywiście sobie nagrać już od razu. Wybieramy naszą grę nową. Pyk, pyk. Gameplaya nagramy. Cyk, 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 cyk. Nie mam tutaj nic do zmienienia. Ok, lecimy dalej. Pierwszy odcinek z tej gry. Nowa konsola. Ok. Wczytywanie gry. Podsumowanie gry. O kurde. Ciężki wybór, moi drodzy. To chyba sobie damy komentarz techniczny, bo to nam doda do tego brązowego czegoś. No to dajmy komentarz techniczny. Pyk. Co tu mamy? O, i tu możemy mordercze spojrzenie dać. I to bardzo nam się opłaci, bo tu będziemy mieli na maksa, tu tylko jednego nam zabraknie, ale to trudno. Będzie bardzo fajnie. Pyk, pyk, pyk. O, jeszcze nam się zgadza wszystko. To dodamy, to dodamy i to dodamy. Akceptujemy, będzie się publikował zaraz, renderował nowe poziomy, publikujemy film oczywiście. Wiem, że dużo tutaj, troszeczkę za dużo może nawet gadam, ale cóż, bywa. Idziemy jeść, ucz się, pracuj na 6 godzin. Przyspieszymy sobie trochę. Niech będzie, mamy już 82 suby tutaj. Jest nieźle. Jak na pierwsze dni. To znaczy na pierwsze 13 minut nagrania. Pyk, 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 pokaż wyniki. Nic nie zarabiamy oczywiście, tak jak każdy początkujący youtuber. Oczywiście morderny komentarze na koniec. Pyk, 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 dobra, idź do pracy. Do szkoły. Raz, dwa, trzy. Wyświetlenia się robią tutaj w tej grze już, no. Bardzo fajne wyświetlenia. Moi drodzy, modernuję komentarze teraz on. Ile mamy hajsidła? Mamy tyle hajsidła, 2000 wyświetleń już. Wybieramy grę oczywiście. Nagrywamy znowu naszego gameplaya, jakby tak ująć. Tu nic nie zmieniamy, lecimy z kolejnym odcinkiem tutaj. Pozdrowienie formalne oczywiście musimy dać, bo tutaj nic nam nie pasuje do tego. Czas przed rozpoczęciem gry, no to nam pasuje. A to damy. Bo mamy na minusie, o nie, komp nam się psuje. Odblokowujesz osiągnięcie. To jest bardzo ciekawe. Mordercze spojrzenie musimy dać.
Nie, nie mordercze. Zabawna krytyka będzie bardziej opłacalna, bo wtedy to będziemy mieli na maksa i to będziemy mieli na maksa, jak tam to dodamy. Tutaj w filtrach jakby. Pyk, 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 2, 3, nie, 2 bierzemy. Dobra, dodamy tytuł, to dodamy i to dodamy. Akceptujemy oczywiście, pyk, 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 nowy rekord. Zainteresowanie, o! Publikuj film. I nam się info. Naprawiamy za 10 dolarów oczywiście. 3000 wyświetleń zrobił. Idź spać. Nie mogę nic zrobić, moi drodzy. Czekam, aż gościu naprawi komputer nam. No tak to nie mogę nic zrobić. Okej, modyfikujemy coś. Dobra, ty idź spać. Jedz coś, idź się uczyć, pracuj. Inny, gdzie możesz pójść do pracy na 4 godziny, pójdziesz sobie do pracy potem. Przyspiesz to trochę. 4000 wyświetleń ten zrobił. Idziemy, pyk, pyk, pyk. Potem będziesz modernował filmik. No nie, no. Już mamy 127 subskrypcji. Jak na razie. Mam nadzieję, że całkiem szybko nam idzie. Pyk, pyk, pyk. O, zero hasiwa jeszcze. Przyspiesz to trochę. Pyk, możemy odblokować kartę. Oczywiście to odblokowujemy sobie. Pyk. Coś dostaliśmy? Otrzymujesz punkty talentu. Okej, dobra. Zdobyłem jakieś punkty talentu. Okej. Codzienny. Poziom pierwszy. O, to bierzemy jedno. Pyk, dobra. Pyk, przyspiesz trochę. No przecież wróciłem przed chwilą ze szkoły, moi drodzy. <laughs> Ona już się czepia. Dobra, zrób zakupy. Pyk, pyk, pyk. Tutaj sobie musimy coś ulepszyć, moi drodzy. Telefonu nie, to nie, mikrofon. O, nowy mikrofon sobie kupimy. Myszka, o, myszkę też sobie nową kupimy. Pyk, pyk. Zostało nam 5 dolarów, to sobie, wiecie co, nagramy filmik. Nagramy oczywiście sobie kolejny filmik z naszej ulubionej gry, która cieszy się tak już średnią popularnością. Rozpocznij nagranie, potem sobie idziemy do pracy. Rozpoczynasz nagranie, o!
Porada guru. Okej, damy poradę guru. Niech będzie. Czas przed rozpoczęciem gry. To już tam mamy na maksa. Tutaj będzie na 0, ale wtedy będziemy mieli to na maksa. To damy... O Boże, co to było? I teraz tutaj. Holender. Nie mamy nic. Zabawną krytykę damy. Niech będzie. Nie mam nic do tytułu tego. Okej, dobra, montujemy sobie teraz wszystko na szybkiego. Pyk. Pyk, tu nie pasuje nic. Dobra, to damy, to damy i to damy. Pyk, akceptujemy. Nowy wynik będzie. Jest nowy rekord. Okej. Dobra, otworzymy sobie paczuszkę. Rozmawiaj. Okej, dobra. Pyk, pyk, pyk. Ucz się. Spanko. I pracuj. Na 2, na 4 godziny. Szybko, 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 leć. Fast, fast, fast. My otwieramy sobie naszą nową grę. Mamy nowy mikrofon, pyk. Pokaż wyniki. O! Zysk ogółem $4 już zarobiliśmy na tym. Czyli każde 1000 wyświetleń, z tego co widzę. Subskrybenci. O Jezus Maria, ile tych subskrybentów już. O Boże. Jezus Maria, ile tych subskrybentów już tu jest. Ja pierdziu. Dobra. Jeszcze sobie tutaj pójdziemy do pracy. Zobaczmy na co. Albo nie, nie idziemy do pracy, sobie musimy kupić jakąś grę. Tak, kupujemy sobie jakąś grę na Amazonie. Najlepsze. Wy sobie jaja robicie. Wybierz grę. To, moi drodzy, sprzedajemy. To, nie, co ty robisz? Sprzedaj. Za $4, oczywiście sprzedajemy ją. Pyk, zrób zakupy. Robimy zakupy na Amazonie. Najlepsze tagi, kupujemy sobie tą grę. Wybieramy tą grę nową, którą ona nam przysłała. Pyk, rozgrywkę sobie nagramy. 82% zainteresowań. Co tu możemy dać? To oczywiście damy tu, to damy, to damy. Nowy komp by się przydał również. Lecimy dalej. Tytułu oczywiście nie będziemy zmieniać, bo po co w tej grze? Samouczek. Pyk, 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 pyk. Porada guru. Oczywiście, bo nam tu najbardziej pasuje. Będziemy to mieli na maksa. Czyli teraz będziemy cisnąć sobie Hu. Hu. U.
To damy sobie ten komentarz techniczny. Techniczny damy sobie komentarz, tam paczuszka nam za nami lata. Pewnie na filmiku się zapytają, o co to tam za nami <laughs> lata? To powiem jakaś paczuszka. Dobra, co musimy tutaj dać? Musimy dać to. To musimy dać. Zabawna krytyka. No to to damy tutaj. Pyk, nie możemy więcej. Pyk, pyk, pyk i pyk. Tak to nie będzie pasowało. Dobra, tytuł dodajemy. Dodajemy oczywiście to. Nam sporo zostaje, akceptujemy. Pyk, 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 nowy rekord. Publikujemy oczywiście nasz filmik, otwieramy nową grę. Idziemy się uczyć, jeść coś i pracować na 6 godzin. Tylko się przyspiesz tak trochę. I coś zjedz. Weź tak szybko pójść. Szybko. Jedz, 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 jak jeszcze darmowe. Pokaż wyniki. Dobra, potem sobie z nią porozmawiamy. Idź pracuj. No przecież ona przed chwilą ten. To była. Przyspieszymy to sobie. Pyk, pyk, pyk. W tym tygodniu dużo się uczyłeś. Gratuluję, nie przestawaj. Okej, dobra. <laughs> Jestem zmęczony, ale i tak ona ten. Zadowolony, dobra, rozmawiaj z nią. 65 dolarów. O kurde. Mi smartfon. Okej. Otwórz kalendarz, okej. Idź na wydarzenie. Game work. To nie, dobra. Ja w sumie możemy jakieś znajomości ten. Na tym game worku. Okej, dobra. Ile mam hajsu? 0. Okej, dobra. No to idziemy do pracy. Na 4 godziny jeszcze. Idziemy szybciutko do pracy. Ło, kurde, pokaż wyniki. 8 dolarów zarobku. Nowy pokój trzeba urządzić. O nie, trzeba urządzić nowy pokój. Holender. Dobra. To jest ten? Nie, to jest sklep z czym innym. IDK, dobra. Dajcie mi coś na tańszego, 30 dolarów, dajcie mi śmietnik. Dobra. I tak, w tym odcinku to będzie na tyle. Jeżeli film wam się oczywiście spodobał, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subika z dzwoneczkiem. A ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.